Szanowni Państwo, drodzy Wałbrzyszanie, w ostatnich dniach niezwykle uważnie śledziliśmy informacje dotyczące tworzenia budżetu Unii Europejskiej na najbliższe lata. Te informacje, jeśli chodzi o Dolny Śląsk, o region wałbrzyski, nie są przynajmniej na dzisiaj dobre. Jesteśmy jako samorządowcy Dolnego Śląska, regionu wałbrzyskiego, bardzo zaniepokojeni informacją, że Fundusz Sprawiedliwej Transformacji został zmniejszony z deklarowanych 8 miliardów euro dla Polski do 2,5 miliarda euro. To oznacza dla nas, dla Dolnego Śląska, dla regionu wałbrzyskiego ryzyko utraty setek milionów euro, które planowaliśmy od kilku lat, przygotowując projekty, wykorzystać na impuls rozwojowy regionu wałbrzyskiego, Wałbrzycha, Nowej Rudy, Dolnego Śląska, celem nadgonienia tych zaszłości, które powstały przy likwidacji Zagłębia Węglowego, ale również jako impuls rozwojowy na najbliższe lata. Wynik tych negocjacji na pewno nie jest sukcesem dla Dolnego Śląska i dla regionu wałbrzyskiego. Teraz musimy jeszcze mocniej zabiegać w Warszawie, w Parlamencie Europejskim, w Brukseli o poprawienie tej kwoty dla Polski, dla Dolnego Śląska, abyśmy nie zostali w tyle z powodu właśnie obniżenia finansowania. Tym bardziej, że ten poziom finansowania ograniczony już uzależniony jest od postępów w neutralności klimatycznej. Będziemy zabiegać o podpisanie deklaracji o neutralności klimatycznej Polski po to, żeby wykorzystać wszystkie szanse rozwoju dla Dolnego Śląska, dla regionu wałbrzyskiego na najbliższe kilkadziesiąt, kilkadziesiąt lat. To jest nasz obowiązek i szansa na Rozwój nowoczesny, zgodny z wszystkimi najważniejszymi kierunkami rozwoju. A więc przed nami, przed samorządowcami, mieszkańcami Dolnego Śląska i również szczególnie regionu wałbrzyskiego intensywna praca, żeby odzyskać te setki milionów euro, które miały do nas trafić i na które mamy już przygotowane ważne projekty rozwojowe. Dziękuję bardzo.